W kolejnym wydaniu Wiadomości Główczyckich witają Państwa Ilona Zych Dzisiaj zaprezentujemy Państwu
oraz Krystian Sibiński. wywiad z dyrektorem Gminnego Ośrodka Kultury panem Pawłem Żmudą.
Dzień Babci i Dziadka zorganizowany przez Szkołę Podstawową w Główczycach.
Zabawa choinkowa połączona z Dniem Babci i Dziadka w Choćmirówku.
11. turniej halowej piłki nożnej o Puchar Wójta Gminy Główczyce.
Zawody piłki ręcznej dziewcząt szkół podstawowych.
Zapraszamy!
Dzisiejszym naszym gościem jest pan Paweł Żmuda, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Główczycach. Od ilu lat jest pan dyrektorem i co należy do pana obowiązków?
Na stanowisku dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury w Główczycach pracuję od 4 lat. W zakresie prac naszego ośrodka są zarówno działania.
Całość wywiadu na naszym kanale MATv Glow.
Dnia 22 stycznia Szkoła Podstawowa w Główczycach wraz z Gminnym Ośrodkiem Kultury przygotowała uroczystość Dnia Babci i Dziadka. Dla wszystkich przybyłych gości czekał słodki poczęstunek, a wnuczęta dla swoich babci i dziadków przygotowały występy artystyczne oraz konkursy.
Moja rola sprowadza się tylko do powitania Państwa, złożenia jak najserdeczniejszych życzeń, przede wszystkim zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia, abyśmy mogli się spotykać jeszcze na wielu, wielu, wielu uroczystości właśnie z tej okazji, ale również i innych.
Witam naszych gości, jak umiem najpiękniej, ukłonem. Halo?
Dzień dobry, kochana babciu. Muszę zapłacić za książkę. Potrzebne mi pieniążki.
A, na pierożki chcesz przyjść. Dobrze.
Wywiad? Jaki wywiad? Z kim? Z babcią? A z jakiej to okazji? A, bo ma setne urodziny. Dobrze, kiedy? Dziś? O której? O 12:00? Dobrze, przekażę mojej babci.
Gdy babcia i dziadek idą na spacer, nie idą sami. Bardzo się cieszą, że mogą w parku wędrować z nami. Styczeń jest Zimno mi, dzwonię do babci drzwi, kwiatki trzy oraz magnetofon mam od mamy. Babciu, cześć, zdrowia moc, życzę ci, teraz chodź, rękę daj, kości zardzewiałe rozruszamy. Zamiast śpiewać babci 100 lat, tańczę z babcią rock'n'rolla. Już sąsiadki się zleciały, razem z nami tańczyć chciały. Miauczy kot, szczeka pies, moja babcia fajna jest.
I tańczymy. Dziurki, skrzydełka, kuferki i kwa, kwa. Brawo! Dziurki, skrzydełka, kuferki, kwa. Super, to róbcie. Kochani,
O Jezu, cóż to za wojacy, o Jezu, cóż to za wojacy.
Dnia 16 stycznia w świetlicy wiejskiej w Choćmierówku odbyła się zabawa choinkowa dla dzieci wraz z połączeniem Dnia Babci i Dziadka. Uroczystość wraz z poczęstunkiem i atrakcjami przygotowała Rada Sołecka. Do współpracy był zaproszony klub wolontariuszy Amicus, który uatrakcyjnił imprezę zabawami, śpiewem. Ponadto wraz z dziećmi robili balonowe kwiaty dla babci i dziadków.
16 i 23 stycznia odbyły się dalsze rozgrywki w ramach 11. turnieju halowej piłki nożnej o Puchar Wójta Gminy Główczyce. Na pierwszych trzech miejscach plasują się Four Cars, ZKS Komnino, Old Boys Adamski Team. Wszystkim drużynom życzymy dalszej walki fair play oraz dobrych wyników.
Dnia 23 stycznia odbyły się zawody dziewcząt w piłkę ręczną. W rozgrywkach brały udział szkoły podstawowe z Główczyc, Pobłocia, Stowięcina i Żelkowa. Pierwsze miejsce zajęła Szkoła Podstawowa w Główczycach. Drugie miejsce Szkoła Podstawowa w Żelkowie. Trzecie miejsce Szkoła Podstawowa w Stowięcinie i czwarte miejsce Szkoła Podstawowa w Pobłociu. Gratulujemy wygranych. Od pewnego czasu Gminny Ośrodek Kultury w Główczycach organizuje wyjazdy dla mieszkańców naszej gminy do Nowego Teatru. Dla miłośników grozy i horrorów odbędzie się wyjazd na spektakl pod tytułem Seans o tematyce spirytystycznej. Wypieki mamy Doroty. Pani Dorota, jako mama uczestniczek naszego projektu, wspiera nas swoimi słodkościami. Jej kulinarny i artystyczny talent można podziwiać na tych fotografiach.
Mówili dla Państwa Ilona Zych Zapraszamy do obejrzenia kolejnego wydania wiadomości.
oraz Krystian Sibiński. Oto krótki filmik z pracy naszej grupy.
16 i 23 stycznia odbyły się kolejne rozgrywki. No i super, że się odbyły. Stycznia odbyły się kolejne rozgrywki.
Co ja mówię w ogóle? Ej, Diwa, jak to powiedzieć? W piłkę ręczną w rozgrywkach brały udziały szkoły, czy jak to? Bo tak mi to...
Kupię dupy śmieci.
No, dobra, próba na sucho.
Czekaj, tylko... Ale tak mało tego jest. 3, 4, 5. Wywiad jest... Dobra.
Dobra, idealnie.
Nie widać waszych łokci.
A teraz widać?
A teraz? <laughs> Ty się tu... No.
Boże, to po prostu jestem beznadziejny dzisiaj.
A weź tak łokcie, żeby było tu.
Ja w ogóle nie jestem przygotowany do tego.
Ja zawsze jestem żółta na tych nagraniach. Tak, no.
Zadowolona?
Nie. Nie mogę się zniżyć!
Witam Państwa. O, to już źle. W kolejnym wydaniu wiadomości. Już?
Ja się już uśmiecham jako głupi, no to jedziemy.
I powoli. Krystian dostał jajkiem.
A to ja masz buzi.
W wydaniu wiadomości główczyckich witają Państwa Ilona Zych.
A ja nie, do widzenia.